W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Panie Jezu, w osamotnieniu poświęcający się za nas, zmiłuj się nade mną cierpiącym nad osamotnieniem, w jakim mnie postawiła Twa wola. Bądź wzorem moim. Gdy tęsknota za osobami drogimi zniechęceniem i smutkiem serce moje napełnia, ukaż mi wtedy Twoje serce, które także w samotności znajdowało siłę do przyjęcia i spełnienia kielicha wielkich goryczy. O Panie Jezu, Ty coś przed męką krzyżową w samotnej modlitwie czerpał odwagę do spełnienia woli Ojca Twego. Coś w samotności znalazł siłę do oparcia się pokusom szatana. Coś w samotności najściślej się z Ojcem Niebieskim jednoczył. Naucz mnie także obywać się bez pociechy ludzkiej i w tajemniczej z Tobą rozmowie. Prosto z serca Twojego czerpać pokrzepienie w znużeniu i zesłabieniu mej duszy. Gdy w ucisku, kłopotach i wątpliwościach ujrzę się sam sobie zostawionym, gdy mi braknie dobrej rady, pociechy i pomocy, stań wtedy przed oczyma mymi Ty, Panie, co najchętniej z samotną duszą przestajesz, i zastąp mi tych, których brak boleśnie odczuć mi się daje. Stań się moim przyjacielem, doradcą i pośrednikiem. Sam przemów do serca mego, aby słowo Twoje było mi orzeźwieniem i pocieszeniem najsłodszym. Osamotnienie moje niechaj mi pomaga do skupienia ducha, do rozpamiętywania Twej niewyczerpanej dobroci, do wzbudzenia niezachwianej w Tobie ufności, do baczności na głos Twój, jakim mnie przywołujesz do siebie, i do wznoszenia oczu i serca do Ciebie. Niech tak usposobiony dobrze to zrozumiem, że Ty jeden możesz mi wszystkich zastąpić, że Twoja pomoc, Twoja opieka potężniejsza nad pomoc i opiekę ludzką, że sama miłość Twoja może się stać balsamem gojącym rany najcięższe i niechaj cierpienie moje z osamotnienia płynące stanie się stopniem podnoszącym mnie ku Tobie. Cierpiący Panie, abym z Tobą zjednoczony w Tobie odnalazł wszystko, czego sercu mojemu i duszy mojej potrzeba.
O Jezu ukrzyżowany, wysłuchaj mego błagania, przygarnij mnie do serca swojego, abym w nim swoje umieścił i w nim znalazł utulenie i ochronę przeciw uczuciom tęsknoty i zniechęcenia, mogących życie uczynić mi zbyt ciężkim. Twej łasce ja się polecam przez zasługi męki i krwi Twojej przenajświętszej. Amen.